Witam serdecznie. Po zrobieniu pierwszej części filmu o paliwie Sztygar zacząłem myśleć, co by tu zrobić, co wykombinować, żeby te kamienie, które trafiają się w tym paliwie, opuszczały koronę palnika, bo tak jak już podkreśliłem w tamtej części filmu, kamienie są ciężkie, popiół jest lżejszy i popiół wydostaje się poza palnik, natomiast kamienie um, turlały się z powrotem do wnętrza palnika i bardzo to zaburzało e, przepływ, równomierny przepływ powietrza przez, e, przez złoże. Po prostu to powietrze między kamieniami uciekało na zewnątrz i nie przechodziło przez złoże węgla, przez co z tej jednej strony, od strony podajnika, paliło się nieco gorzej, w każdym bądź razie nie tak jak powinno. Więc e, <clears throat> doszedłem do wniosku, że muszę podnieść kopiec maksymalnie wysoko, jak się da, e, tak aby spowodować to, żeby ten węgiel, który jest podawany od spodu, wypychał te kamienie, które po prostu się nie palą i żeby to, e, żeby ten popiół po prostu pojawiał się stosunkowo późno, żeby te kamienie nie miały czasu, że tak powiem, oddzielić się od tego popiołu, tylko żeby razem z tym popiołem były wydalane poza koronę palnika. Więc tak jak mówię, doszedłem do wniosku, że kopiec musi być maksymalnie wysoko, tak aby po prostu spowodować wypadanie tych kamieni poza palnik. Zacząłem eksperymentować, no i wiadomo, wiąże się to z tym, że jeśli kopiec będzie bardzo wysoko, trzeba całkowicie zmienić napowietrzanie palnika, no i dobrać tak powietrze do tego wysokiego kopca, aby spalanie było dobre, bo żeby nie było niedopałów, żeby nie było brudno w wymienniku, żeby wymiennik nie był okopcony i kocioł zasyfiony, więc no niestety potrzeba na to dość dużo czasu, żeby to dopracować. I tutaj w tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób ja to zrobiłem. Cóż, wydaje się, że udało się jakoś opanować to palenie tego węgla Sztygar z tymi kamieniami. Zmuszony jestem trzymać bardzo wysoki kopiec, ale jak widać, deflektor od spodu jest dopalony, czyli można jeszcze go spalić efektywnie. To jest płomień w tej chwili na mocy cztery kilowatogodziny, więc widać, że ten płomień jest krótki.
Ale ten żar jest tak dosyć rozłożony na całej powierzchni. No i jest spalanie, no nie ma tu żadnego dymu, też nie widać. Więc no widać też po deflektorze i po wymienniku całym, że nie jest czarny, tylko taki w miarę jasno-szary. Tak to wygląda, patrząc bardziej z góry na złoże. No jak widzicie, widać tylko takie zafalowania gorącego powietrza, natomiast no nie ma absolutnie żadnego dymu. Tak wygląda płomień bez lampy. Wtedy ma bardziej właściwy kolor niż z lampą. Ona jednak zaburza pogląd na właściwy kolor płomienia. Pali się tak ładnie, spokojnie. Także metoda na spalenie tego węgla z tymi kamieniami to jest po prostu, żeby trzymać maksymalnie wysoko kopiec, aby te kamienie nie turlały się z powrotem do wnętrza palnika, tylko mogły wypadać na zewnątrz. Zobaczymy, jak to będzie dalej, po ilu, po jakim czasie ewentualnie będę musiał wyczyścić palnik, bo we wnętrzu znajdą się kamienie. Jak widzicie, w tej chwili nastąpiło czyszczenie palnika. Mam je ustawione co pięć minut na pięć sekund. Więc takie mam tutaj cykle. Co pięć minut palnik został tak przeczyszczony i bardziej napowietrzony. I to też jest metoda właśnie na ten, na ten węgiel. Tak wygląda wykres teraz po przebudowaniu całej krzywej napowietrzania. Średnia wartość modulacji to jest trzydzieści jeden procent. To, co widzicie tutaj, takie te piki na spalinach, to są miejsca, kiedy otwierałem drzwiczki od kotła. I tutaj jest ten moment, kiedy te fragmenty filmów nagrywałem, gdy pokazywałem Wam płomień na, <clears throat> na palniku, więc widzicie, jakie te wpływ ma nawet otwarcie drzwiczek na palnik, na to, co się dzieje ze spalinami, jak od razu wzrastają, gdy jest większy przepływ w ogóle powietrza przez kocioł, bo tu jest zwiększony ciąg kominiowy z uwagi na to, że są otwarte drzwiczki od kotła. Takie te drobne tutaj te ząbki, to są wszystko, jest funkcja czyszczenia palnika co pięć minut, więc to też widać tutaj na wykresie. No, jak widzicie, Pali się to dobrze, bo wykres to pokazuje, że modulacja zmienia się w małym zakresie. O, w tej chwili też uruchomiła się funkcja czyszczenia palnika, zwiększyły się obroty dmuchawy, ale chcę tutaj pokazać, że bardzo małe wahania modulacji są po prostu. Jest w miarę jednakowy odbiór ciepła tutaj z układu, z układu C O. Ja nie mam żadnego mieszacza na układzie C O, po prostu głowice regulują temperaturę w, w każdym pomieszczeniu, więc tutaj widać, że prawdopodobnie nastąpiło gdzieś otwarcie okna, nawietrzenie. Od razu temperatura w tym obiegu C O trochę spadła, bo głowica otworzy-, termostatyczna otworzyła się na grzejniku, więc zapotrzebowanie ciepła zostało zwiększone. Natomiast, no tak jak mówię, teraz po tej zmianie krzywej napowietrzania, bo była konieczność dostosowania powietrza do tego złoża, dużego złoża, które jest na palniku. Więc to wygląda trochę inaczej, ale widać, że pali się to dobrze. Aby utrzymać ten kopiec tak wysoko, jak tam mieliście możliwość zobaczenia na palniku, musiałem zmienić wartość powietrza minimalnego. Dla dziesięciu procent w tej chwili jest to dwanaście procent wartości dmuchawy, dla powietrza maksymalnego pięćdziesiąt dwa procent, ale zmieniła się również tutaj, no jeszcze pokażę tutaj, jak to wygląda w tej chwili na korektach. I na korektach mam dla dwudziestu procent jeden procent, dla trzydziestu procent również jeden procent, dla pięćdziesięciu procent trzeba było wprowadzić pięć procent <clears throat> wartości korekty, dla siedemdziesięciu pięciu procent i dla dziewięćdziesięciu dwóch procent. I teraz Wam pokażę, jak to jest na wykresie. I trzymając ten kopiec tak wysoko, tutaj muszę mieć w miarę niskie napowietrzanie palnika, tak aby mi się kopiec nie zapadał. Natomiast z chwilą, gdy palnik wchodzi na wyższe moce, czyli już od czterdziestu procent, to powietrze praktycznie tu szczególnie pięćdziesiąt i siedemdziesiąt procent musiało zostać podniesione po to, aby ten wysoki kopiec, który był tu w tym miejscu, nie kopciło, ponieważ tu, gdy zaczyna być zwiększone podawanie węgla już od pięćdziesięciu procent, należało właśnie tutaj też już zwiększyć tą dawkę powietrza. Więc tu to, to powie-, tego powietrza musi być więcej stosunkowo w porównaniu do, do tutaj tych wartości na tych wartościach niższych, a szczególnie tutaj na dwudziestu i trzydziestu procentach.
Więc tego powietrza musi być tutaj w tym miejscu od pięćdziesięciu wartości do stu, ta krzywa jest, wzrasta. Natomiast tu jest takie przełamanie między pięćdziesięcioma a trzydziestoma procentami. I tu dwadzieścia i trzydzieści procent to też po długiej dosyć obserwacji, bo muszę Wam powiedzieć, że zajęło mi to dość dużo czasu, żeby dopracować to powietrze na każdej wartości mocy, tak aby po prostu ten kopiec był naprawdę bardzo wysoki. Ja nigdy takiego kopca nie miałem, ale to wymagało po prostu ten, ten węgiel z tymi kamieniami wymusiło na mnie um, takie, a nie inne właśnie um, dostrojenie napowietrzania do tego, co się dzieje na palniku. Natomiast no nie mam się teraz do czego przyczepić, do czystości wymiennika, bo powietrze jest odpowiednio dobrane do tego, co jest, do tego złoża, które jest w tej chwili na palniku. Będę to obserwował dalej, powiedzmy za tydzień zrobię następną część filmu i wtedy powiem więcej, jak to się zachowuje, jak, jak te kamienie na tym palniku, co się z nimi dzieje, czy, czy wypadają, czy jest, będzie ich coraz więcej w środku palnika. Zobaczymy, co będzie dalej po prostu. Tak wygląda wymiennik po zmianie krzywej napowietrzania, więc nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że nie będzie gorzej po prostu. Tak wygląda góra wymiennika. Po kolejnym tygodniu zmieniłem nieco powietrze maksymalne, bo taka była konieczność z uwagi na to, że ten wysoki kopiec powodował, że gdy palnik wchodził na <clears throat> wysoką moc, nieco brakowało tego powietrza, więc tutaj zostało podniesione w tym górnym właśnie maksymalnym zakresie. Na korektach również wprowadziłem nieco zmian. Z uwagi na to, że podniosłem powietrze maksymalne, tutaj obniżyłem na wartości siedemdziesiąt procent i na pięćdziesiąt procent również. I wprowadziłem jeszcze korektę na tej niskiej wartości trzydzieści procent. No i teraz jest jeszcze lepiej niż poprzednie było, ale od jakichś, ja powiem, może od około tygodnia, od siedmiu, pięciu dni nie było wprowadzanej korekty powietrza żadnej i ten <clears throat> kopiec trzyma się na tym odpowiednim poziomie i, i proces spalania również odbywa się właściwie. Tak wygląda w tej chwili krzywa napowietrzania, czyli widać, że tutaj jest stosunkowo miarowo, natomiast to przełamanie następuje wyżej, to podbicie mocy pracy dmuchawy.
Tak wygląda wykres z ostatnich dwunastu godzin, więc widać, że pali się to ładnie, równo. Skoki modulacji są bardzo niewielkie, zmiany praktycznie na jednym poziomie. Średnia modulacji wychodzi dwadzieścia osiem procent. <clears throat> To, co tutaj widzimy, no to jest akurat też moment nagrywania filmu, więc od razu temperatura spalin w górę. A tak to widać, że jest spokojne, miarowe takie mm, palenie. I tutaj wykres z dwóch godzin, więc dobrze widoczne są funkcja czyszczenia palnika. Tu oczywiście otwarcie drzwiczek do kotła. Wypaliłem już sto kilogramów po przebudowaniu krzywej napowietrzania. Tak więc no, trzeba powiedzieć, że pali się w dalszym ciągu bardzo dobrze. Tu nie mogę nic złego słowa powiedzieć na proces spalania, bo naprawdę jest bardzo dobrze. Jest w kotle stosunkowo czysto. Te kamienie wypadają z, z palnika. Niestety nie czyściłem jeszcze do tej pory palnika, więc nie wiem, ile tam ich zostaje w środku. Zrobię to wtedy, kiedy będę widział, że się gorzej pali. I do, a do tego czasu nie będę tutaj ruszał palnika, tak więc zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda z lampą. Tak w tej chwili wygląda to złoże na palniku przy lampie, więc macie możliwość zaobserwowania, jak te kamienie tutaj są na koronie palnika. Tak wygląda deflektor od spodu. Widać, że jest dopalony. Płomień w dalszym ciągu bardzo ładny, spokojny. W tej chwili obserwujemy płomień o mocy osiem kilowatów. Tak wygląda wnętrze wymiennika. Nie czyściłem go od y, chyba dziesięciu dni. Y, Na pewno przed przebudową napowietrzania było wyczyszczone, bo po przebudowie nie chciałem niczego ruszać, żeby mieć możliwość obserwacji, jak to wpływa na wymiennik. Więc tak wygląda to po dziesięciu dniach i wypaleniu ponad stu kilogramów opału.
Tutaj górna część wymiennika. No jest takiego troszeczkę pyłu tutaj na ściankach i tutaj na <clears throat> dolnej fragmentach półek, ale nie ma nic, nie jest źle. Tu troszeczkę też na, na drzwiczkach też jest, ale to jak z dziesięciu dni to naprawdę nie ma się do czego przyczepić w tej chwili. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Z odrobiną wilgoci w zbiorniku, którą pokazywałem Wam w pierwszej części filmu o paliwie Sztygar, radzę sobie w ten sposób, że taką szklankę peletu wsypuję tutaj na wierzch w tej części, gdzie pojawiały się te skropliny. Pelet jest higroskopijny, więc całą wilgoć, która była zawarta w tym węglu, on przejął. Więc zbiorniki, więc ścianki zbiornika są suche. Taka szuflada popiołu z osiemdziesięciu jeden kilogramów wypalonego opału Sztygar. Popiołu wyszło trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt gram. Kamieni tym razem wyszło tysiąc dwadzieścia gram. Z tym, że muszę powiedzieć od razu, że nie przebierałem ich, yy, że nie wyciągałem ich wszystkich, tylko takie te większe. Yy, także one są i jeśli by ktoś miał wątpliwości, czy to jest kamień, czy nie, to po prostu to słychać i nawet trafiają się już takie spore, więc yy, widać, że, że tych kamieni jest. I tak samo tutaj w tych spiekach, które się pojawiają, widać, że są uwięzione kamienie. Słychać taki metaliczny dźwięk po prostu uderzenia kamienia o, o blachę. To, co tutaj widzicie, to są właśnie kamienie. O, tutaj dobrze to widać. I one w tej chwili są wypychane do góry i wypadają poza palnik. Więc trzymanie tego wysokiego kopca przydaje, daje jednak rezultaty, bo w tej chwili zbliżam się do dwustu kilogramów wypalonego opału po przebudowie tego, tego napowietrzania i podniesieniu kopca maksymalnie do góry, więc widać, że to przynosi rezultaty i te kamienie, o właśnie tutaj, które widać, są w tej chwili wypychane poza palnik. Proszę zwrócić uwagę, jaki teraz jest wysoki kopiec na palenisku.
Tak to w tej chwili wygląda. Tak wygląda wnętrze wymiennika po siedemnastu dniach i wypaleniu ponad dwustu kilogramów opału od poprzedniego czyszczenia, więc nie jest źle, ale też za chwilę wyczyszczę kocioł, a pokazuję, żebyście to zobaczyli, jak to się wygląda w tej chwili. Tak wygląda górna część wymiennika, też po tych siedemnastu dniach. Mamy tutaj trochę takiego pyłu. Tutaj na tej dolnej półce pierwszej jest więcej. O, to widać. Więc y, tak to się przedstawia. Ponad dwieście kilogramów spalonego groszku Sztygar Ultra i ponad siedemnaście dni od czyszczenia kotła. Taka szufelka pyłu po wyczyszczeniu kotła, czyli z tych siedemnastu dni i dwustu kilogramów spalonego paliwa. Podsumowując, wypaliłem kolejne trzysta kilogramów opału ekogroszek Sztygar Ultra. Od ponad dwustu kilogramów nie zmieniałem już żadnych nastaw, które wcześniej były wypracowane, a które pokazałem Wam w tym filmie. Cóż mogę powiedzieć? No mam taki troszeczkę dylemat, bo sam węgiel pali się naprawdę bardzo dobrze. Jest, jego płomień jest krótki, ale energetyczny. W kotle jest w miarę czysto, nie ma dużo popiołu. Każdy z tych testów wykazał, że jest poniżej pięciu procent. No niestety są te kamienie. Poradziłem sobie jakoś z tymi kamieniami. Nie ma potrzeby specjalnego oczyszczania palnika, aby te kamienie opuściły teraz palnik po tych wypaleniu tych trzystu kilogramów, ale jedynym koniecznością jest trzymanie wysokiego kopca, aby te kamienie opuszczały palenisko. Bo gdy jest niższy albo taki w miarę normalny, tak jak poprzednio miałem zawsze przy każdym innym opale, to te kamienie zostawały w palniku i zaburzały proces spalania. Teraz też one tam wpływają nieco na proces spalania, ale nie odgrywają już takiej zasadniczej roli jak, jak przedtem, więc można ten węgiel spalić efektywnie, tylko warunek musi być wysoki kopiec, przynajmniej na takim palniku jak ja mam. Na rynnie być może nie ma to większego znaczenia, natomiast przy paliwie podawanym od dołu to znaczenie jest i, i, i ma to duże znaczenie.
Hmm. Cóż tu powiedzieć więcej, no. Nie można ani tego węgla specjalnie polecać, ani specjalnie odradzać, bo naprawdę sam węgiel pali się dobrze, nawet bardzo dobrze i, i cały czas to podkreślam. Natomiast dużym minusem po prostu są te kamienie zawarte w tym węglu. Każdy musi sobie już sam odpowiedzieć, czy chce takim opałem palić, czy nie. Jak to wygląda, mieliście możliwość zaobserwowania. Starałem się w miarę rzetelnie przekazać, jak to u mnie wyglądało.